Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokémon Colosseum. Ostatnio, co prawda, nie zakończyliśmy gry w... To jest centrum Pokémon w Agate Village. No i zakończyliśmy tu gry, ale ja tutaj ostatnio zakończyłem, bo całkiem sporo ostatnimi czasy oczyszczałem Shadow Pokémony. No i podczas oczyszczania w sumie jeden już jest gotowy do oczyszczenia. I też troszeczkę trenowałem Typhlosiona i Milotica od mojego save'a z Pokémon Emerald. No ale już tutaj widzimy, powoli Metagross dochodzi już do, do końca. Typhlosion to samo, no Sunflora dopiero co zacząłem. No i Tyranitar, najcięższy chyba Pokémon do oczyszczenia. No naprawdę bardzo mozolnie to nim idzie. Całkiem sporo nim walczyłem, ale jeszcze jednak to nie jest to. Więc tak, między filmami, znaczy między odcinkami dostałem maila, ale go nie czytałem. I ten mail podchodzi od Dasha, od sportowcy Dasha. Co jest z tobą? Taki jego tytuł. A skąd on jest? No już tutaj wszystko pisze. Tu Dash Swenak. Jestem zwykłym cywilem, który sobie tylko biega wokół fontanny. A tu nagle twój Pokémon mnie atakuje. Nie zasługujesz na szacunek jako trener. O co chodzi? Przecież ja Fenak już nie pamiętam ostatnio kiedy byłem. Moje Pokémony raczej ludzi nie atakują. Chociaż bądź co bądź są to Shadowy, no ale... I właśnie, w dzisiejszym odcinku jeszcze zaczniemy od oczyszczenia jednego z nich. A mianowicie chodzi tutaj o Bayleefa. Bayleef jest już gotowy, yy, więc weźmiemy go sobie do drużyny i może zamiast yy, któregoś z tych tutaj, co mają siedemdziesiąte któreś tam levele, weźmiemy je do drużyny tutaj. No i zaraz jeszcze sobie poukładam drużynę, ale dobra, najpierw oczyszczę sobie Pokemona. Więc tak, korzystając właśnie, że jesteśmy w Agate Village, przejdźmy się do reliktowego lasu. Przez ten piękny tutaj, piękną jaskinię z potoczkiem. No i kiedy już dotrzemy do reliktowego lasu, tutaj oczyścimy sobie Shadow Pokemona. I ciekaw jestem, jaki będzie ostatni ruch, jaki Bayleef pozna. Ja znam już cztery ruchy tego, znaczy trzy ruchy tego Pokemona. Jeszcze wam ich nie pokazywałem. A cóż, w każdym razie oczyściliśmy kolejnego Shadowa. Z naszych czterdziestu siedmiu. Czyli prawie już wszystkich. No i ruch Sunny Day, proszę bardzo. Nic nie zostało expa. Bayleef, no bo po prostu go nie trenowałem, ja z nim tylko chodziłem. I widzicie, samym chodzeniem można oczyścić Shadow Pokemona. Więc tak, zerknijmy może na naszego nowego Bayleefa. No, Pokémon rośliny, zdolność Overgrow, Natura Hardy, czyli nic nam nie daje, a szkoda. No i zna takie ruchy jak Sunny Day, który przed chwilą poznał, czyli wywołuje słoneczko, które znamy. Synthesis, jest to ruch leczący typu trawiastego. Działa lepiej, kiedy, no właśnie Pokémon wcześniej użył Sunny Day, kiedy mocno świeci słońce. Tu mamy Razor Leaf, czyli atak ostrym liściem. Również trawiasty, który ma całkiem spore szanse na cios krytyczny. No i oczywiście Body Slam, bardzo fajny ruch. Jeden z lepszych dla Bayleefa, który oczywiście też wiemy co robi.
Ja sobie mogłem jeszcze pokombinować, pochodzić, żeby Quilawę oczyścić. Ale to już <laughs> w swoim czasie się tym zajmę. No nie będę was tutaj dręczył chodzeniem i oczyszczaniem się do Pokemonów. Więc tak, najpierw udajmy się właśnie do centrum Pokémon, albo nie. Jeszcze odwiedzimy Daycare Lady, żeby zobaczyć, czy tam nasz Smeargle, którego tam jakiś czas temu dodałem, jak on się ma po prostu. Tylko muszę najpierw zrobić sobie miejsce w boksie. Bayleef raczej trafi do boksu numer trzy, czyli do nieużywanych przeze mnie Pokémonów. Pójdzie na trade. Więc to jest jeden ze sposobów, żeby zdobyć startery z Johto w grach z trzeciej generacji na Game Boy Advance. Tak, zobaczmy. tysiąc pięćset za niego chcę. No to chyba całkiem sporo się oczyściło. Zobaczymy. Jak coś, to chyba Shakligo dam zamiast Smeargla, bo naprawdę Shakli to już jest prawdziwy horror, jeśli chodzi o oczyszczanie. On ma tak niski atak, że Shadow Rush w jego wykonaniu nie jest w stanie ubić nawet Pokemona na tam początkowych poziomach na Mountain Battle. Dobra, zobaczmy Smeargle. No niewiele mu zostało, więc może z nim przechodzę, może jednak go tam trochę próbuję na tym Mountain Battle na samym początku, bo wyzwanie tam możemy przechodzić ile razy chcemy. No i straciłem obraz. O Jezu. O, jest dobrze. Nie jest dobrze, bo mryga, ale się uregulowało. No dobra, mam nadzieję, że nie będzie tutaj takich odpałów, jak bywały kiedyś. Naprawdę, niestety, wadliwość rzeczy martwych lubią się sypać. Dobra, więc wywalmy trochę Shadowa z mojego teamu, bo naprawdę nie będą mi potrzebne w dzisiejszym odcinku. A w dzisiejszym odcinku są naprawdę daleko idące plany. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Czyli tak, najpierw wymienimy wszystkie tutaj Pokemony. Espeon teraz. Ojej. Dobra, jeszcze Feraligatr. Zamiast Tyranitara, bo się powoli trochę gubię w tych Pokemonach. No dobra, i teraz jeszcze Altaria, Flygon. I co jeszcze w teamie miałem? Umbreona. I znowu obraz straciliśmy. A szlak by go. Właściwie go trafia. Dobra, yy, miejmy nadzieję, że nie będę miał przez to desynchro dźwięku z obrazem. Tak jak to miało miejsce jakieś parę filmów temu. No i Umbreon. A nie, Umbreona jeszcze nie wezmę, bo najpierw muszę zostawić jeszcze Shakligo do Daycare.
Tak, chcemy dać Pokemona i Shakli. Dwa jest starsza paniusiu o Shakligo, a ja jeszcze wezmę ostatniego Pokemona z boksu. No, was troszkę tutaj <laughs> pomęczę oglądaniem ustawiania Pokemonów i tak dalej. Już w sumie nagrywam już od sześciu minut, więc całkiem sporo czasu poszło na to. Ale dobra, teraz zajmiemy się już konkretną akcją gry. Dowiemy się, o co chodziło z tym atakiem Fenak i tak dalej. Ale jeszcze zanim to zrobimy, dobra, zerknę na trochę moje Pokemony. Tutaj mam Feraligatr, prawie ma level, o fajnie. No więc ma jeszcze całkiem spoko. Więc dobra, lecimy. Lecimy dalej. Lecimy dalej przechodzić yy, grę. A bo dobra. Jeszcze wezmę jagódkę od naszego starego znajomego. Może wpadnie jakaś rzadka, jakaś Aguav Berry, Wiki Berry, a może Smagoberry, Cherry Berry. No cóż, leczy paraliż. Zawsze coś. Jedna z fajniejszych nawet jagódek. Bo paraliż dosyć często się trafia, więc jest dosyć praktyczna. Nie da się ukryć. No i w dzisiejszym odcinku w sumie złapiemy kolejnego Shadow Pokemona i w sumie ostatniego już. Ale co i w jakich okolicznościach? <laughs> Tego dowiemy się już, nie, już za chwilę. Więc ciśniemy do Fenak, od, zobaczyć, o co chodzi z tym dashem. Właściwie dash to jest taki bieg po angielsku, więc koleś ma dosyć ciekawe imię. No i dostajemy kolejnego maila, w którym mamy co? O, jest to o, kompletna lista od Neta z Yander. Cześć, tu Net. Przeanalizowałem już listę Shadow Pokémon i odkryłem już ostatniego. Ostatnim Shadow Pokémonem jest Togetic. Już wszyściutko zostało przeanalizowane. Więc wiem, jakiego Pokemona jeszcze nie mamy. Nie mamy Togetika, Shadow Togetika. Togetic jest całkiem ciekawym Pokemonem, którego w dzisiejszym odcinku właśnie spotkamy, właśnie złapiemy. Jeszcze zobaczymy tylko, czy mamy jakieś Ultrabole i te inne. A dziewięć, myślę, że to starczy. Jeszcze mamy Pokebole, Timerbole. Więc jestem całkiem dobrze zaopatrzony. No i to jest właśnie Dash, ten tutaj oto biegacz. Dokładnie, to ja wysłałem do ciebie tego maila. Dlaczego mnie zaatakowałeś? Wszystkich tak atakujesz? Ja nikogo nie atakuję, więc nie. Nie wiem, o co ci chodzi. Nie wierzę w żadne twoje słowo. No i nasz koleś się na nas wkurzył. No cóż. Więc co pozostaje nam robić dalej? Teraz pozostaje nam tylko latać z miejsca na miejsce i otrzymywać kolejne maile, bo dzięki nim będzie się dalej rozwijała akcja, więc może przelecimy się do Pirate. Dawno tam nie byłem.
Kiedy wpadam do Pirate, dostajemy jeszcze jednego maila. I tym razem mail będzie od... Kto to? Od Bita z Diander. To ja, Bit z Diander. Yy, wych... Wychwyciłem cię na nagraniu i muszę przyznać, że jestem zszokowany. O co chodzi? Dlaczego atakujesz ludzi Shadow Togertikiem? Wow, ale my przecież go nie mamy. Więc yy, co tu robi nasza postać i Togetic? Ciekawie to wszystko się z-, zapowiada. No dobra, więc teraz będzie czekać na nas kolejny mail i znowu musimy przedostać się gdzieś indziej. A chociażby na Outskirts Sand. Dawno tam nie byłem. O, proszę, jeszcze nie dostałem maila. No dobra, więc muszę przelecieć się jeszcze gdzieś indziej. No to może znowu do Pirate. Bo tak, musimy teraz trochę polatać tu i tam, i byle gdzie w sumie. Ale ważne, żeby polatać, bo teraz dostajemy kolejnego maila. A tym razem mail jest o Neta z Diander. Obejrzyj telewizję. Ta, net, szybko. Włącz jakiś telewizor albo obejrzyj gdzieś telewizję. No tu akurat w Pirate jest miejsce, gdzie możemy oglądać sobie telewizję właśnie w tym tutaj domku naprzeciwko. Chyba w tym. Macie telewizor? Macie. Super. Więc teraz mamy kolejne jakieś wieści z telewizji. Mamy doniesienia o kolejnym ataku Pokemonów na ludzi. I znów się mi sypie obraz. No dobra, już mamy. E, oto szokujący materiał przedstawiający atak, który e, został nadesłany przez jednego ze świadków. E, nagranie podesłał nam niejaki Bart Diander, który prosił, aby go tak przedstawiono. Więc na nagraniu widzieliście, była <laughs> fragment jakby naszej postaci i Pokémon z Mroczną Aurą? Niemożliwe. Ale jednak, niemożliwe staje się możliwe. Dzieją się tutaj prawdziwe cuda. My se chodzimy, a nagle ktoś atakuje z jaką my kolesia w Pirate. Znaczy Fenak. Dobra, teraz lećmy na Outskirts Sand. I znów nie mam maila. A ciekawe, czy jak tak zrobię, czy będę miał go? Nie. Więc znów muszę się gdzieś przelecieć. No to znowu do, do Pirate Town, no bo gdzie? Nie wiem, gdzie indziej są telewizory. A w każdym razie dostajemy kolejnego maila.
I znowu. Wiadomości na żywo z telewizji. Znowu Netziander i znowu prosi nas, żebyśmy obejrzeli telewizję. No dobra, więc nie obejrzymy telewizji tutaj w Pirate. Obejrzymy telewizję sobie na Outskirts Stand. No i znów tracę obraz. No co jest z tym kablem? To naprawdę nie wiem, co jest grane. Nie wiem, może naprawię profesjonalnie na gwoździa kiedyś ten kabel, ale... Znaczy na gwoździe, na drut. No, na gwoździa w sumie też by dał radę. Dobra, więc teraz tak. Mamy znów program w telewizji. Tu na żywo reporterka... Yy... A nie. <laughs> Mamy... Oto szokujący materiał, w którym Pokémon atakuje ludzi. Yy, zalecamy ostrożność. No i tu znów widzimy jakiś Pokémon z mroczną aurą i naszą postać. Teraz przenosimy się do Outskirts Stand. Oto materiał na żywo. Więc to dzieje się tuż obok, więc teraz wiecie, dlaczego aż tutaj przyszedłem. No i tak. Tu na żywo świeża reporterka Ancha. Teraz nastąpi szokujący zwrot akcji. Tuż po zakończeniu walki pojawił się kolejny tajemniczy facet. I wygląda tak samo jak tamten. Co tu się dzieje? To niezwykłe zdarzenie relacjonowała wam na żywo Ancia. No właśnie, jest koleś, który wygląda tak samo jak my. O, hej, to ty! Wygląda to, że znowu mnie pokonałeś. A niech to. Dlaczego jest was dwóch? Troszkę się zapędziłem. No tak, to jest druga postać, która wygląda tak jak my. O Boziu, podczas kiedy relacjonowałem tą niezwykłą historię, drugi tajemniczy człowiek podszedł do mnie. Aj! Boją się nas. A ty to kto? <laughs> I jak dwie krople wody, co? Ty jesteś mną i ja jestem tobą. No i teraz jesteśmy tutaj obaj. Coś mi się zdaje, że chyba nie wiesz, o co chodzi. Ale w tej chwili liczy się tylko jedno. Walcz ze mną! No i teraz walczymy z tajemniczym kolesiem Wesem. I ma tak samo na imię jak my. I wygląda tak samo jak my. Ale nie ma takich Pokemonów jak my. Weszła do walki Manectrica Downa na całkiem wysokim poziomie sześćdziesiątym ósmym. Więc nawet lepsze Pokemon ode mnie niby ma. Niby. Dobra, więc walczmy. Surf. I może Psybeam Manectrica. Nie chciałbym go ubić, bo nie wiem, co później trener wybierze jako następnego Pokemona, więc nie chcę go ubić Psychiciem. Może Surfem go ładnie dobiję. Przynajmniej tak mi się wydaje. Więc teraz tak, do akcji wchodzi Surf.
I to zmiecie Manectrica. Właściwie Manectrike, bo to jest ona. No i pokonaliśmy pierwszego Pokemona tego tajemniczego trenera, który wygląda tak samo jak my. No i Houndoom prawie no połowa H P poszła. No i Feraligatr oczywiście level upuje. Mu stosunkowo niewiele brakowało. I kolejny Pokémon Milotic. O, Houndoom używa Crunch. To zaboli na pewno Espeona. I to bardzo, bo Houndoom ma całkiem spory specatak. No i masz. Espeon pada. Nie jest dobrze. Dobra, idź Medicham. Milotica spróbujemy pokonać... Yy... Dobra, najpierw spróbujemy zrobić coś takiego. Czyli tak, Feraligatr użyje Surf, to skosi yy... Houndoura, Houndooma. No, dla Milotic to zbyt wiele nie zrobi, bo Milotic jest naprawdę bardzo dobrym Pokemonem. Jest to wyższa forma Feebasa, którego już kiedyś widzieliśmy. Pokemon wodny, bardzo dobry, ma defy i specatak, więc dosyć ciężki do pokonania Pokemon ogólnie. No i teraz do akcji wchodzi Gyarados. O, rzecz ty! To jest naprawdę ciężki Pokemon do pokonania. Tym bardziej, że ma jeszcze Intimidate, który obniżył mi atak, więc High Jump Kick nie będzie zbyt dobry. No, a co zrobi Milotic? Safeguard. A teraz wam pokażę pewien fajny trik. Użyjemy Screecha na Milotic, mam nadzieję, że trafi, a Medicham się obronimy. Błagam cię, Feraligatr, dobrze! Teraz mocno obniżymy obronę dla Milotic. No i teraz patrzcie. A jeszcze Hydro Pump, ale Medicham się chroni. No i Gyarados używa Earthquake! Właśnie, o to mi chodziło. To co prawda przywali Feraligatora i to tak całkiem ostro. Medicham się obroni, ale rozwali sam sobie Pokemona. Co jest naprawdę super sprawą. Dobra, Medicham się chroni i po, po tysiąc pięćset expa. I teraz do akcji wchodzi kolejny Pokemon Armaldo. Yy, I jakby tu to zrobić? Nie wiem, przywalę surfem w oba Pokemony, co prawda Gyaradosowi nie zabierze to zbyt wiele i High Jump Kickiem dobije Armalda. Bo Armaldo jest naprawdę silny i trzeba go zniszczyć. Armalda już dobrze znamy, myślę. <laughs> Znów Gyaradosowi znikomy damage ten surf zadał. No i High Jump Kick. Wow, ten Armaldo się jeszcze trzyma. Jakoś. Ale no już długo się nie potrzyma, bo Earthquake kolejny go zmiażdży. Trener sam sobie rozwala Pokemony.
Więc Armaldo pada. No jeszcze Medicham się znowu trochę dostanie. A w tej turze będę mógł znowu użyć Detect i się wybronić. No i znowu tracimy obraz. Ojej. No i teraz się chyba naprawdę posypie. No i teraz w akcji wchodzi kolejny Pokémon, jakim jest właśnie Shadow Togetic. No i jakby tu teraz go pokonać? Yy, fu. O, zmienię Pokemona, Ferra, zmienię Feraligatora na Altarię, bo nie będę mógł uśpić Togetika. A nie wiem, Medicham... Użyj Confusion, może oszołomisz Gyaradosa. W sumie mógł też wysłać Flygona, to wtedy bym mógł spokojnie ubić tego Gyaradosa. No i to są chyba ostatnie w sumie Pokemony tego trenera. I Confusion. Naprawdę bardzo słabo to przywaliło. Więc ten używa Earthquake i to być może ubije mi Medicham. Fajnie by było. Dobrze, cios krytyczny. Dlaczego fajnie? Bo teraz mogę wysłać do walki yy, Flygona i śmiało ubić Pokemony przeciwnika. I Sweet Kiss to chyba kolejny nowy ruch, który jest słodkim pocałunkiem i on może oszołomić Pokemona. Dobra, teraz uśpimy Togetika. A Dragon Breathem przywalimy w Gyaradosa, może go sparaliżuje. No jak widzicie, Togetic ma bardzo niski poziom, więc yy, atakowanie go jest niezwykle ryzykowne. Więc stracimy obraz, niedobrze. No i co robi Gyarados? Nie popatrzyłem, nie widziałem, chyba Trasha użył, ale nie jestem pewien. Bo zniknął nam obraz. Dobra, może będzie lepiej, może nie. Zobaczymy. Troszeczkę pokręcić trzeba kabelkiem. No i ten użył Shadow Rusha, troszeczkę mu H P ubyło. Aha, bo Safeguard działał, a ja tu próbuję atakować. No, mądrze, mądrze robię. Naprawdę. Dobra, więc kolejny Dragon Breath prosto w Gyaradosa. Myślę, że już kolejnego Trasha powinienem być w stanie przeżyć, chociaż nie wiem, czy Gyarados padnie po kolejnym Dragon Breathie. Chociaż tak w sumie to dla mnie bez większej różnicy. A nie, to Strength jest. Myślałem, że to Trash. A jak Strength to spoko. Dam radę. Trzeba być dobrej myśli. Więc to może teraz dla odmian nie, Altario nie będę uderzał. Dobra, zaczniemy łapanie Togetika. Więc pierwszy Ultra Ball leci. Mimo dwudziestego poziomu Togetic nie jest wcale taki prosty do złapania, jakby się wydawało. Ciężej jest go złapać niż Shakligo, czy, starter, czy wyższe formy starterów z Johto.
Ale też nie dramatyzujmy, nie jest tak tragicznie. No cóż, miejmy nadzieję, że się złapie i się nie złapał. O. Nieciekawie to wygląda. Jeżeli Flygon mi teraz padnie, to z jego miejsca wyślę Umbreona i oszołomię tego Togetika. Co znacznie mi ułatwi na pewno walkę, czy próbę łapania go. Znaczy nie, żeby oszołomionego Pokemona było łatwiej złapać, tylko że będzie mógł sobie odebrać trochę H P, a im mniej H P, tym łatwiej go złapać. Więc idź, Umbreon, no już trener uwalił mi trzy Pokemony, prawie cztery, bo Feraligatr jeszcze tam, aby tylko, ale się trzyma. Więc sytuacja nie ma się najlepiej. Dobra, więc Dragon Breath ostateczny w Gyaradosa ubijemy. No i Confuse Ray Togetic. Tego Pokemona jest najciężej złapać i nie wiem, czy jest jeszcze druga szansa na złapanie tego Togetika. Więc no... <laughs> Mówiłem, że łatwo, a teraz, że jest ciężko. <laughs> No bo nie ma drugiej szansy chyba na niego, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc o tyle jest ciężko. Trzeba go złapać od razu, bez tam zbędnych zabaw. A dlaczego ważne jest złapanie wszystkich Shadowów? No to się zobaczycie. Dobra, więc teraz szykujemy kolejnego Ultra Balla. Prosto w Togetic. Umbreona zawołamy, bo cóż innego mo- mogę na nim zrobić. Każdy, każdy ruch ewentualny mógł być śmiercią dla Togetika. Więc mamy raz. I znów się uwolnił. Dobrze. Zawołaliśmy Umbreona, ale bez efektu. No i Togetic się obudzi i... Ha, uderza sam w siebie. Togetic ma naprawdę niski atak, więc dlatego tak słabo w siebie uderza. Więc dobra, Altaria, próbuj uśpić go jeszcze raz. No i teraz użyjemy sobie może... Hmm, a może Pokebola, bo ich mam trochę. <laughs> A nuż, może się uda. Szakli poszło od razu. A właściwie źle, że trochę zrobiłem, bo mogłem najpierw go uśpić, ale dobra już. Pokebola nie jest tak szkoda jak Ultrabola. I mamy raz. I się uwolnił od razu. No niestety. To nie jest taki prosty do złapania Pokémon, jak mi się jednak wydawało. No. No w sumie do oczyszczenia też nie jest za prosty, no bo walka takim Togetikiem na dwudziestym poziomie naprawdę nie jest prosta w żadnym wypadku. Więc kolejny tym razem Ultra Ball. Większa szansa na złapanie. Więc mamy raz. I znowu. Co za uparty Pokémon. Za nic nie chce się dać złapać.
No, w tej turze może dla odmiany zawołam Altarię. Właściwie mógłbym wziąć jakiegoś Shadow Żakliego na przykład do walki z nim. To wtedy był, był akurat y, obrażenia dla tego Pokemona. Dobra, dalej lecimy tymi ultrabolami, bo Pokeball raczej nie ma większego sensu. Później może timerbolami się pobawię. I znów tylko raz drgnął i koniec. Mogę się w końcu złapać. Dobra, kolejny Ultra Ball. Mam nadzieję, że nie zmusi mnie to do używania Pokeball Glitcha. Bo naprawdę nie chciałbym go używać. Bo to jest swego rodzaju cheatowanie oczywiście. Dwa, trzy... Jest! Mamy Togetika! Haha, udało się. Starałem się, a nie wyszło. Dobra robota. W dobrej robocie chodziło raczej o nas. Nazywam się Fein, jak widzimy jest to Cyberpion. Ha, kolejny. Ale to już ostatni. Jestem mistrzem kamuflażu. I jak ci się podoba moja robota? Twoja reputacja legła w gruzach. <laughs> Co pani reporterka na to powie? O Boziu, sprawcą tych ataków nie był ten trener, tylko jego sobowtór. Niezwykły obrót, to niezwykły obrót yy, wydarzeń. No tak. Niezwykłe rzeczy tu się dzieją, naprawdę. E, muszę ci to przyznać, koleś. Naprawdę bardzo trudno cię pokonać. No cóż. No i po pokonaniu tego oto Cyberpiona złapaliśmy wszystkie już, jakie mieliśmy do złapania, Shadow Pokemony. Więc jeszcze pójdźmy wyjaśnić sytuację z Dashem. No i to w dzisiejszym odcinku chyba będzie już wszystko. Dash może widział nas w telewizji i być może zrozumiał swój błąd, że to nie my go atakowaliśmy. Właśnie. Widziałem cię w telewizji. Przepraszam cię za... Przepraszam cię, że obwiniałem y, cię za ten atak. Wiem, żeby pokazać ci, jak bardzo jest mi przykro za to, to będę biegał wokół tej fontanny, dopóki nie powiesz, żebym się zatrzymał. Okej. To będziesz biegał do końca świata jeden dzień dłużej.
Dobra, więc to wszystko w dzisiejszym odcinku, więc podlećmy nasze Pokemony, bo naprawdę ucierpiały i to ostro. Tylko mam nadzieję, że nie będzie desynchronizacji audiowizualnej w moim filmie, bo jeżeli będzie, to po prostu będzie masakra. No dobra, jeszcze zerkniemy sobie okiem na kolejnego naszego nowego Shadow Pokemona, jakim jest właśnie Shadow Togetic. Zostało nam aż... Możesz ty. Znowu, nie, nie rób mi tego. Shadow Togetic. No już koniec odcinka, proszę cię, nie psuj się. Więc jest to Pokémon typu normalno latającego. Jest to Pokémon, który ma umiejętność Hustle, która zamienia celność na siłę, czyli celność ruchów spada, ale za to są silniejsze. No średnio praktyczna umiejętność, szczególnie gdy używam ataków o niskiej celności. No jak widzicie, Pokémon bardzo słaby właśnie w ataku, narabia to umiejętnością, on dosyć wolny, ale dobry, nie... No dobry, całkiem niezły w defach. Tak, i złapałem w Outskirt Sense, tylko Shadow Rush, jak to Shadow Pokémon. No cóż, więc to wszystko w dzisiejszym filmie z serii Pokémon Colosseum, więc ja z wami się żegnam. To do usłyszenia w kolejnych filmach z serii i być może nie tylko. To cześć, ja zapisuję grę.